She doesn't like me. No, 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 I do like you. You're me. Look what you made me do, Alex. I've hurt my own feelings.
Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy nasze top 10 postaci Disney Channel, które zasługują na spin-off.
No work for 3 months!
You're the tour manager.
Right. Forgot that. <laughs> Still cool.
Przyjrzymy się kultowym postaciom Disney Channel, które zasługują na swój program. Bierzemy pod uwagę tylko seriale live action. Nie liczcie na kreskówki. Dajcie znać w komentarzach, kogo uwielbiacie na Disney Channel. Numer 10. Farkle Minkus. Dziewczyna spotyka świat.
What is this place?
It's detention, Farkle. It's not for you.
If my friends are on it, then it's for me.
Farkle to ten dziwny członek kwartetu. Trochę jak Riley. Farkle jest miły, lojalny i może trochę niezręczny, ale całkowicie akceptuje swoją odmienność i jest idealnym kandydatem do własnego serialu. To sympatyczna i wielowarstwowa postać, celowo ukrywająca bogate pochodzenie.
What is that, a train? I'm gonna send you far, far away.
Patrzymy, jak Farkle rozwija się na różne sposoby i nie mamy wątpliwości, że w swoim własnym serialu byłby jeszcze bardziej niesamowity.
Who knows me better than you?
Nobody, especially not you.
Yeah, thanks for nothing.
Numer 9. Ryan Evans. Seria High School Musical.
It's hard to believe that I couldn't see you were always there beside me.
High School Musical skupia się na Sharpay, jeśli chodzi o efektownych antagonistów, ale wiemy, że Ryan ma wiele do zaoferowania.
I told you not to do the jazz squares.
It's a crowd favorite. Everybody loves a good jazz square.
Uwielbiamy Troya i Gabrielę, ale często to Ryan i Sharpay byli w centrum uwagi, a Ryan nie był zainteresowany wybrykami Sharpay, nawet jeśli łatwo dał się w nie wciągnąć. Byłoby fajnie zobaczyć go w spin-offie. Piosenka z Chadem wystarczyła, by nas o tym przekonać.
I don't dance, I know you can, not a chance, no.
Nawiasem mówiąc, Chad Danforth też zasłużył na główną rolę. Nawet z Troyem w centrum uwagi mógłby mieć własną historię.
Could you take me after school to check out that tuxedo?
A tuxedo? For what?
For prom.
Oh, honey. If that's what you call an invitation, you'll be dancing with yourself.
Numer 8. Tony Dean. Świat nonsensów u Stevensów. Dopingowaliśmy Louisa i Tony przez 3 sezony i nie dostaliśmy zakończenia, na które liczyliśmy. Coś zasugerowano, ale chcemy zobaczyć ten pocałunek.
It was very unexpected.
Oh.
Oh, but it was nice.
Tony była głosem rozsądku, którego Louis potrzebował w swoim życiu i zastanawiamy się, jak rozwinął się ich związek po serialu. Nawet bez Louisa, Tony była świetna. Jej życie mogło potoczyć się na wiele różnych sposobów. Zastanawiamy się, czy w końcu poszła w ślady ojca i rozpoczęła karierę w psychiatrii, czy spróbowała swoich sił w sztukach scenicznych.
Well, I've done some plays here, and I love theater, but mostly I think it's time for a change.
Numer 7. Ivy Wentz. Powodzenia, Charlie.
You know I'm not talking about you since I dumped your sorry butt a long time ago.
Well, that's not how me and my sorry butt remember it.
Potrzebujemy więcej ludzi jak Ivy. Zabawnych, uczciwych i lojalnych. Serial zbudowany wokół tej szczerej przyjaciółki Teddy i jej rodziny byłby histerycznie zabawny.
So then we realized there's nothing holding us here. So why not sell the house, pack up the RV, and move to Arizona to be with our little girl?
I nie narzekalibyśmy, gdyby czasem pojawili się w niej Duncanowie.
You want me to thank you for solving a problem that you created?
It was a pretty bad problem.
Thank you.
You're welcome.
Przyjaźń Teddy i Ivy była warta naśladowania i za nią tęsknimy. A skoro jesteśmy przy spin-offach Powodzenia Charlie, serial, w którym Charlie reaguje na wideopamiętnik Teddy, byłby niesamowity.
Well, Charlie, today is a very special day. It's your first birthday!
Disney do dzieła. Numer 6. Zuri Ross, Jessie i obóz Kikiwaka.
This is my playhouse, and you're just living in it.
Excuse me?
It's my catchphrase.
Zuri i inne dzieci Rossa miały swój spin-off Obóz Kikiwaka, ale Zuri zasłużyła na własny program.
Bedtimes are for suckers.
Fani Jessie ją uwielbiali, zwłaszcza za błyskotliwy dowcip i pyskowanie. Jest najmłodsza z rodzeństwa, więc łatwo zawsze ją postrzegać jako psotnego dzieciaka, którego wszyscy znamy i kochamy.
With your book smarts and my street smarts, we're gonna rule this camp.
W serialu Obóz Kikiwaka dojrzewa i wyrasta na psotną nastolatkę, którą wszyscy znamy i kochamy.
Well, if it isn't the dorks of Camp Dweeby Waka.
You must be Eric.
How did you know?
You have a very punchable face.
Niektóre rzeczy się nie zmieniają, choć fajnie by było zobaczyć starszą Zuri, albo nawet dorosłą. Numer 5. Harper Finkle, czarodzieje z Waverly Place.
Pick a card.
Alex, that's lame. There's no way a stupid magic trick is gonna make me think you're a wizard.
But look at where we are.
Harper była niesamowita, bez dwóch zdań. Alex była leniwa i rozrabiała, a Harper pełna energii i opanowana. Alex była odważna, a Harper odważna w ubiorze. A najlepsze, były najlepszymi przyjaciółkami, nawet mimo całkowicie przeciwnych charakterów.
I need to switch brains with you.
Whoa, I don't want your brain in my body.
All right, would it sound better if I said I wanted to switch bodies with you?
Well, you are wearing a cute outfit today.
Jesteśmy przekonani, że rasowie i magia są obecni w życiu Harper po zakończeniu serialu, ale zastanawia nas, jak wygląda jej życie poza byciem przyjaciółką Alex. Mamy nadzieję, że odniosła sukces w świecie mody.
This should be good.
Numer 4. Cyrus Goodman, Andi Mack.
Cyrus, do you like Andy? You like Jonah.
Zajęło to trochę czasu, ale w końcu Disney pokazał pierwszego głównego bohatera geja w uznanym przez krytyków serialu Andi Mack. Ten serial przełamał bariery i zdobył nagrody dla postaci Cyrusa i fabuły obracającej się wokół jego coming outu.
Well, that, of course, is Aunt Ruthie's kugel. That's your classic bagel and lox. That's gefilte fish. Skip that. And I'm gay.
A jak najlepiej uhonorować postać niż dać jej własny serial? Pora, by Disney miał swój pierwszy serial o queerowym bohaterze. Poza tym chcemy wiedzieć, jak rozwinęła się relacja Cyrusa i TJ'a.
Is there anything else you want to tell me? Yeah.
Is there anything you want to tell me?
Yes.
Numer 3. Trish De La Rosa, Austin i Ally.
Last time I checked, there was no blacksmith in Sleeping Beauty.
Aw. Guess I ruined this trumpet for nothing.
Tak, kochamy Ally i Austina, ale bądźmy szczerzy, to Trish i Des popychali akcję. Byli najzabawniejszymi i najbardziej dynamicznymi postaciami i wnieśli odpowiednią ilość chaosu.
We don't need another flying pig incident like at the luau. <laughs> That was pretty funny. I mean, that won't ever happen again.
Uważamy, że Trish odniosłaby sukces w swoim własnym serialu. Jej wady są zabawne i łatwo się z nimi utożsamiać. Jest leniwa, oportunistyczna i chyba nie umie utrzymać pracy. Jest też całkowicie pewna siebie, lojalna i umie rozwiązywać problemy. Może pora na spin-off Trish i Des?
It's so weird that after all they've been through, they can't even be friends.
Tell me about it. We're friends and we hate each other.
I know. I hate you so much.
Numer 2. Lily Truscott, Hannah Montana.
Miley, you and I being your best friend, are going to see the one, the only Hannah Montana!
Taki pomysł. Tytuł to Lola Loved Niggle i mówi o podwójnym życiu Lily.
I don't know if I could do that.
Really? Yeah, I mean, you're not just my best friend, you are my hero.
Hannah Montana skończyła się, gdy Miley i Lily były na studiach, a my zastanawiamy się, co Lily zrobiłaby później. Nie ma wątpliwości, że zawsze będą blisko, ale wiadomo, że przyjaciele często się rozstają w dorosłym życiu. Spin-off z Lily pokazałby ją jako kogoś więcej niż tylko przyjaciółkę. Poza tym umieramy z ciekawości, czy ona i Oliver nadal są razem.
I miss you already.
Bye.
Lajkujcie i komentujcie nasze filmy, dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer 1. London Tipton. Seria Nie ma to jak.
Are you familiar with the gear shift?
You mean the Prindle?
The what?
The Prindle.
Okej, słuchajcie. Serial nazywa się Hurra Ja i jest o przygodach London po odcięciu od pieniędzy. Widzieliśmy więcej London w Nie ma to jak statek, ale mamy wrażenie, że fani chcieliby spin-off z nią w roli głównej. Bądźmy szczerzy, i tak zawsze była prawdziwą gwiazdą tej serii. Pod koniec Nie ma to jak statek zrobiła spore postępy od niegrzecznej i samolubnej postaci, którą po raz pierwszy zobaczyliśmy w Nie ma to jak hotel.
Will you guys stop duping about Cody? He's gone. Gone, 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 gone.
I wiemy, że jest coś więcej w jej historii. W końcu London Tipton jest naprawdę świetna.
And thank you for taking care of me all these years.
You are welcome.
Podobał się Wam odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.